dziewiętnastego marca, dwudziesta trzecia czterdzieści Białowieża.
Tak jest.
No, wyprowadzka z Białowieży na Białystok.
No.
W międzyczasie rozmowy, dyskusje na tematy ogólnobieżące.
Pojeździmy, zabierzemy paru nielegalnych emigrantów po drodze, zainkasujemy po pięć tysięcy euro od każdego.
Tak, we, prosto, jedziemy prosto, jedziemy prosto. Tak, generalnie y, jedziemy ulicą Tropinka. Dlaczego ulica się nazywa Tropinka? Z języka białoruskiego Tropinka znaczy ścieżka.
Ścieżka.
Tak.
Mhm.
I Tropinka, ta ulica jest napis- wpisana w rejestr zabytków generalnie.
A po lewej stronie było drzewo.
No, ale to wiesz, myślę, to już było tak pognite generalnie, nie?
Tak.
To wiesz, lepiej ściąć, dać biednym.
Tak, tak, drzew dookoła to cała puszcza akurat jest, więc...
No, a nie pasuje, wiesz, lipa do tego wszystkiego, nie?
Że to taka
Tutaj też budują.
Białowieża od kulis, można powiedzieć.
Tak, tak, tak.
Takie... To nie jest główna ulica, to jest równoległa ulica do głównej ulicy.
O, o, oczami mieszkańca. Tak. O,
A Białowieża ma chyba tak naprawdę dwie ulice. A nie, teraz się już rozrosło trochę, nie?
od, o, plus, no, rozrosło się.
No. Gdzieś tu Adam mówi, że podobno dom Zenka Martyniuka letni może być, a może nie.
Gdzieś tu w tych okolicach właśnie. Gdzieś. A jadąc do końca, widzisz ostatni dom na wprost?
No.
To jest kościół baptystów.
Właśnie, słuchajcie, wpadam do tej Białowieży, a tu się okazuje, że już nawet kościół baptystów jest w Białowieży.
A to oni już tu długo. Ten ich pastor jest przewodnikiem.
No, wcześniej nie, nie wiedziałem. Turystyczny?
Tak. Tylko że oni raz odprawiają w Hajnówce, raz tutaj.
No wiesz. Aha.
Czy to jakaś filia ich jest, coś takiego.
No co robić w Białowieży? Albo wycinasz drzewo, albo wycinasz drzewa, albo próbujesz żyć z turystyki.
Wiem, że mają w niedzielę o czternastej. Tak, albo zostajesz pastorem.
K B R, K B R, jakieś krakowiaki, B H A to miejscowe.
Tak, tutejszy.
No.
Ihiha. O, będziemy wracać, to coś ci opowiem, albo...
No. Poza nagraniem.
Nie, na nagraniu, nie?
O!
Tam wjeżdżając, gdzie masz zakaz, to jest park dyrekcyjny już i tam już masz technikum.
Tak. Leśne w Białowieży.
Tak, tak, tak.
Jasne.
I tu skręcamy w prawo, możesz sobie tabliczkę informacyjną przeczytać.
Mhm. Tak, zaraz przeczytamy. To Kościół Baptystów.
Kościół.
To jakiś dom po prostu niezadaptowany.
Zbór biały. Tak, przerobiony.
Zbór w Białowieży.
Nabożeństwa niedziela czternasta.
czternasta. Aha.
Jedziemy, to ostatni zaułek, nie pamiętam. Rudników Osadniczy.
A tu na przykład po lewej, co to?
Przewo- doświadczony przewodnik.
Bardzo doświadczony przewodnik.
No, git po rosyjsku.
Robi sobie reklamę. Tak jest. <laughs> Taki życiowy przewodnik.
Tak, <laughs> brzmi to jak jakiś dit.
Kup mnie, mówi reklama.
No, buduje się tu dużo.
Kupuję.
Ale wiesz, wszystko przyjezdne z Warszawy i osoba przyjezdna, nie, nie znająca sytuacji tutejszej chce zmieniać Białowieżę.
No tak.
Jaki to sens jest, nie? Gdzie to powinni dbać o to tutejsi, ba, moim zdaniem.
Hmm.
No wiesz, yy, lokalni to zaraz wymrą tutaj.
Te, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
<laughs> W lewo?
Tak.
Dobra.
sześćdziesiąt procent mieszkańców Białowieży to emeryci.
No tak, to niestety jest takie, młodzi uciekają, bo nie ma pracy i tak dalej.
Jedziemy teraz do kościoła.
No.
Yy, ciągle na tym nagraniu, czy stopa zrobimy?
Ty, ty, ty.
Ciągle.
Jeszcze trochę dojedziemy do kościoła i potem zrobimy przerwę.
No tu zaraz kościół jest. O, kościół masz tu już taki dosyć warowna budowa.
No, tak. Tak, nawet trochę oświetlona.
Mhm. I tu za, na P jak masz po lewej, to tam gdzieś zaparkujesz.
Tak, w porządku. Idziemy do kościoła o północy. Będziemy odprawiać rytuały.
Nie, pas... <laughs> Nie B.
<laughs>
Dalej, dalej, jedź, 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 jedź. Jeszcze, jeszcze. I pod, pod bramę.
P. A, no dobra, dobra.
Tu mamy sklep, paczkomat od niedawna.
Czyli naprzeciwko kościoła jest sklep.
Tak, który jest na upadku moim zdaniem.
Ale sprzedają alkohol?
To ta... Tak, w tym sklepie, ale to już tam wszystko po, term... po terminach i tak dalej.
Nie za, nie za blisko kościoła?
Ale chodzi o to, że tu jest technikum.
I jeszcze szkoła do tego.
Tak, i ze szkoły tu przychodzą i to...
No.
I, a tutaj na przykład jest jeszcze żelazny, tylko że jest zamknięty, bo nie ma komu pracować.
Tak. Ale w tym spożywczym jest alkohol, mówisz.
Jest, ale po takich cenach marże straszne.
O. No ale wiesz, tak to trochę de, dem, demoralizacja przy kościele.
Yy, zresztą kasjerka taka nieobyta.
Ale musieli wymierzyć ten. O, jakiś kot się przemierza pod tym.
Kot.